Hej, hej, hej! Dzisiaj chciałam Wam przedstawić cudowną, wspaniałą i naprawdę niesamowitą książkę, jaką jest Dochowaj mojej tajemnicy pani Małgorzaty Grylewicz. Książeczkę mam od wydawnictwa Dlaczemu i swoją premierę miała 22 lutego 2023 roku. Słuchajcie, cóż to za książka, naprawdę. Po jej skończeniu, zobaczcie, po pierwsze, jaki wielki megadruk. Jestem pod takim wrażeniem, że po prostu aż chwilami to po prostu nie wiedziałam, co powiedzieć. Skończyła się i mówię, nie, nie, dlaczego dobre książki się tak szybko kończą? Słuchajcie, naprawdę nie potrafiłam uwierzyć, jak łatwo porwały mnie tutaj losy Anastazji i jak wspaniałym językiem calutka książka jest napisana. Przede wszystkim najbardziej spodobała mi się tutaj szczerość postaci, które totalnie nie owijały w bawełnę. Oczywiście wyjdzie tutaj sytuacja, gdzie tej szczerości troszkę zabraknie, ale powiem Wam, że bardziej chodziło o ten cały przekaz tych uczuć, gdyż no wiadomo, no jakiś tam problem zawsze się pokaże, ktoś jakąś tajemnicę ukryje i musi być ten taki punkt zapalny do dalszej historii. Ale ta szczerość uczuć tutaj naprawdę była no pięknie przedstawiona. W ogóle począwszy od przyjaciółki Any, ona tak chciała, żeby na nią mówić, nie chciała, żeby ktoś mówił na nią Anastazja, która zawsze służyła jej dobrą radą i no praktycznie nie obierała żadnych podchodów. Jeżeli ona już cokolwiek zrobiła, czy tam powiedzmy ona zrobiła coś złego, to od razu mówiła o tym swojej przyjaciółce, a ona po prostu tłumaczyła jej to, jak to wygląda z każdej perspektywy, a następnie wspierała na tyle, by Anna zawsze miała w niej nawet dosyć spore oparcie. Nie roztrząsała tutaj drobnych problemów, nie powracała też do byłych tematów, chodziło tylko o to, co tu i teraz. No i mamy też tutaj chłopaka naszej bohaterki, który początkowo jest wręcz idealny, ale czuć było, że miał tutaj coś za uszami. Wiecie, podobno każda tajemnica wyjdzie na jaw, tylko potrzebuje do tego odpowiednio dużo czasu. No i tutaj też tak właśnie było. On w ogóle po tym całym zajściu chciał wszystko wyjaśnić. No i co było też dziwne, przyznał się do tego, co zrobił, ale w obliczu takiego wyczynu i to z takim wytłumaczeniem, no czyżby miała mu naprawdę zwyczajnie wybaczyć? A później czekać oczywiście na kolejne podchody, tak? No powiem Wam, że było tu nieciekawie. A w ogóle osoba matki jest tutaj chyba jakby najbardziej poboczną postacią, no bo tak naprawdę w sumie to z jej powodu musiały się nagle obie przeprowadzić. No, powód być może i był satysfakcjonujący, ale jakoś tak no nie można było uniknąć też tych rozstań z tego powodu, których no Anna nie chciała mamusi wybaczyć. Później wielokrotnie na chwilę też się pojawiała, ale jakoś tak zbytnio dużo nie wnosiła moim zdaniem do całości.
A no więc, kiedy już wiemy, że kobiety mieszkają w innym miejscu, a dziewczyna po wybrykach chłopaka jest wzburzona, to pora poznać następną postać, jaką jest miły, męski głos o ciemnych włosach. Na początku opisany tak. Poprzez przypadkowe spotkanie się z nim, no naszej bohaterce mocniej zabije tutaj serduszko i powiem Wam, że na drugim przypadku dojdzie między nimi do zbliżenia. Na jakiś czas będzie o nim tylko mowa, ale później, kiedy już się pojawi, to dla nikogo nie będzie zabawnie. No, będą musieli tutaj dokonać wielu wyborów, a powiem Wam, że serce i tak będzie robiło swoje. Naprawdę mają wspaniałą relację, gdzie nawet pomimo tych całych przeszkód, które tutaj są, bo wiemy, że są dosyć poważne, to opowieść nie powiela schematów podobnych historii, gdzie jest ta miłość jakby zakazana teoretycznie, praktycznie nie, ale zawsze bywa mniej więcej to w jednym kierunku ukazane. Tutaj tylko powiem Wam tyle, że było tu zupełnie odwrotnie. Naprawdę przepiękna historia. Polecam Wam całą opowieść bardzo, bardzo mocno. Wydaje mi się, że naprawdę nie zawieziecie się na niej. Ja się nie zawiodłam, bardzo mi się spodobała i chociaż minęło kilka dni, odkąd ją przeczytałam, to wciąż mam ją w głowie. Naprawdę przepiękny styl. Uwielbiam książki, kiedy są tak piękne, że praktycznie czytają się same, zapadają w pamięci i przede wszystkim wnoszą coś do naszego życia. A ta właśnie taka jest. Dlatego bardzo mocno Wam ją polecam i do usłyszenia. Hej, hej!